Под девизом «Враг моего врага – мой друг».
Kontynuujemy grę Metro Last Light, etap czwarty, Rzesza.
И зовут этого друга Павел. Он командир уничтоженной разведгруппы «Красных».
Moją ucieczkę z więzienia faszystów można podsumować słowami: wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
Я никогда не питал особой симпатии к коммунистам, но Павел действовал как герой.
Przyjaciel ma na imię Paweł Mrozow. Był dowódcą oddziału zwiadowczego Czerwonych, który załatwili faszyści. Nigdy nie przepadałem za komunistami, ale Paweł zachowywał się jak prawdziwy bohater. Yeah!
Пока все тьфу-тьфу-тьфу. Ты молодцом, не зря тебя в рейнджеры взяли.
O, żeśmy się przebrali, kurde, w kogoś. Jakiś zew słychać zajebisty.
За мной, не останавливайся.
Tak, zaraz przyjdę. A, nie mam latarki też. Wciąż. Bardzo powoli się poruszam. Ten fragment był na trailerze. Właśnie będę mówił, co było na trailerze. Tutaj bezpośrednio w grze. Tutaj jest kolejna notatka, żebyście mogli sobie przeczytać. Czyli nic więcej tu nie ma, dobra. Czyli ten fragment był na trailerze, no jak oglądałem gameplaya. To jest pierwszy fragment. O, ale zbiorowisko.
Охрана, дорогу!
Zło! Zło! Nie wiem, co oni krzyczą, ale...
Легендарный подземный комплекс
Legendarny podziemny kompleks D6.
Склады, которые ломятся от еды, лекарств и оружия.
Lekarstw.
Там хватит консервов, чтобы рейх был сыт 100 лет.
Хватит. <laughs>
Там достаточно оружия, чтобы уничтожить всех уродов и генетически неполноценных.
100 lat. A mogę przyspieszyć troszkę.
Господин штурмбанфюрер!
Что там еще?
A, wykryli nas, bo idziemy zamiast stać i w zew.
Черт подери!
Что вы тут делаете? Найти!
С дороги! За мной, Артем!
Pierdalamy.
Хватайте этих свиней! Шпионы!
Сюда!
Jeee, kurwa.
Артем, скорее!
Огонь не открывать! Прекратить огонь!
Прыгай!
Jo, jakie spowolnienie zajebiste.
А ну руки, урод!
Shit.
Пролезай!
Idę, idę, kurwa. Zajebista akcja, kurwa. Yeah. Jeb, kurwa. <laughs>
Черт! Сильно задело?
Чёрт.
Держись, Артем, держись!
Coś się mi stało, nie mogę iść. O, następny, kurwa.
На, сука, получи!
Nie.
На землю, на землю, сука!
Na ziemię, na ziemię, suka.
Стрелять не сдают!
<laughs> Nie strzelać.
Держись, Артем! Еще чуток!
To jest bardzo krótki fragment, więc
Твари! Ворота поднимают! Вали!
będziemy strzelać.
Я их вижу! Вон они!
Ну, заводись, сука!
Остановите их! Стой!
Все, лови!
Chyba dwóch poleciało tam, nie wiem. Haha. No i etap piąty od razu.
Нам удалось невозможное.
Ucieczka.
Теперь моя задача предупредить Орден, что Черный пропал.
Udało nam się dokonać niemożliwego. Teraz muszę zawiadomić zakon,
Это значит признаться, что задание провалено.
że cień zaginął. A to oznacza, że muszę przyznać się do niepowodzenia misji.
Но теперь, когда Черный попал в метро, в одиночку мне его не разыскать.
Teraz, gdy uciekł do metra, sam go nie znajdę.
Нужно выбраться на ближайшую нейтральную станцию, а оттуда в Полис, в штаб Ордена.
Muszę dotrzeć do najbliższej stacji neutralnej, a później do Polis, siedziby zakonu.
Павел покажет дорогу.
Paweł wskaże mi drogę. Yeah.
Так, кажись, оторвались. Теперь на театральную рвем, больше некуда.
Teatralnaja, no.
Ты как там, живой вообще?
Czuwak.
Молодцом, броник вещь.
Haha.
Черт, тупик! А ну, держись!
Ciot. Jeb, wyważymy, kurwa.
Твою мать!
Job twoją mać, kurwa, yeah.
Ну все, приехали. Делать нечего, дальше на своих двоих.
Hahaha.
Айда за мной. Что за туннель? Ни на одной Давай тут поосторожнее, рейд все же.
Tu za tunel. Dobra, tu mamy to, tu mamy to. Tylko to mamy, tą broń, nic więcej. Nieciekawie, nieciekawie. Zajebiście.
Dziwne, że kurwa... Aha, bo ja mam inaczej klawisze. 4 noże. 0 w ogóle tlenu, <laughs> haha. Prawie w ogóle amunicji nie mam. A, też możemy tymi strzelać, tak? Ale nie wiem, pieniędzmi nie będziemy strzelać. Dobra, idziemy. Coś tam mi grę, kurwa, przycina. O. Co jest, kurwa? Jak ja tu, kurwa, wyciągałem tą ładowarkę?
О, труба!
Trupa! <laughs>
Артем, давай сюда!
Zaraz, moment, kurwa.
Артем, иди сюда, дело есть!
Przyjaciel, yeah!
Артем, давай сюда!
Można to spalić? To nie, to nawet nie ma. O, jest jakaś pajęczyna.
Артем, иди сюда, дело есть!
O, jest coś. Nareszcie. Jakaś amunicja. <laughs>
Артем, дуй сюда!
Moment, kurwa, ja pierdolę.
Революция не ждет! Артем, давай сюда!
O, jest.
Артем, дуй сюда! Революция не ждет!
Zaraz ci strzelę w mordę, jak będziesz tak, kurwa, jęczał. Dobra, idę. Idź sprawdź, co jest, kurwa, w tej pierdolonej rurze.
Так, ты подожди, а я гляну, что там.
Tak. <laughs> I zajebali go i go złapali. Sierota, kurwa, pierdolona.
Ты смотри, какой ловкач. А ну, мужики, тащи его!
Ninja jebany. <laughs> Jeśli ten kutas nie jest sam, to na pewno ktoś jest.
Внимание, второй пост. Проверьте свой сектор туннеля. Повторяю, проверьте свой сектор туннеля.
<laughs> O kurwa.
Мы крысу из вентиляции достали. Там еще могут быть.
Od razu to rozwalimy, bo ta żarówka będzie się świecić.
Принято. Проверяем.
Tak, tak, wiem o tym. To się obraca, ale się nie świeci.
Черт знает, что творится. Одного взяли, а сколько их было?
Zaraz was zajebie.
Красные диверсанты по одному и не ходят никогда. Ах ты! Красные!
Krasny, kurwa! Wasza mać pierdolona. <laughs> Jest jakaś amunicja. Widzicie, on na raz wszystko podnosi, a nie trzeba osobno podnosić, tak jak było w pierwszej części. Tylko nie wiem, co tu podnieść w ogóle za broń. Co to w ogóle jest za broń? O kurwa, jaki pistolet! Ho, ho, ho! Z amunicją na shotguna. Kurwa.
Где красные? Где они?
Видел одного! Надо искать!
Tak, wiadomo.
Видишь его?
Нет.
Jestem w stanie któregoś sięgnąć tutaj? Kurwa. Patrz. Straciłem, kurwa, dwa pociski.
Нету.
Dobra, jest. Tam jest, kurwa, kolejny. Jest. <laughs> Tam jest na górze jakiś kolejny, kurwa. O. Dobrze, że się ustawił, tylko mi się nie ruszaj. <laughs>
Ну что, пошли?
Już to!
Ну пошли. Только может и не комиссарчика?
А кто, черный?
<laughs> A to mogę strącić, bo podobno można to strącić, tak? Zajebiście, jak to można ingerować nawet w ognisko.
У нас потери!
Zajebista muzyka. O, przyszedł.
Ух, сука, красная нашего убил!
Zamknij się, skurwysynu.
Я его прижал, обходите!
<laughs> A, zobaczyli mnie, no tak. Gdzie ty jesteś, kurwa? Tu jesteś. No! <laughs> Wypierdalać.
Сдохни, коммуняка!
Gdzie ty jeszcze jesteś, kurwa? Na górze jest. No to jest ta sama broń, co ja mam ten.
No, już troszkę amunicji już zebrałem. Fajnie, że można nosić trzy bronie. O, tu już nie ma tej animacji, jaką wykręca. Szkoda. Jeszcze jeden kutas tam jest na górze.
Ушел, собака, точно ушел.
O, jest. Poszedł w pizdu. Dobra, postrzelamy. Zobaczymy, jakiego kopa ma ten pistolet. Zaraz się obadamy. Co wy, kurwa? Yeah! Haha! Pięknie. Ha się kurwa zatrząsł. A to jest ten sam, co ja mam, tylko że z tłumikiem. O, tu jakaś sobie płyta leci. Głośniki są. No. Warto takie coś przeszukać. To już chyba wsio, prawda? Bo tu więcej nic takiego nie ma. O, dobrze, że tu przyszedłem. Apteczki mam dwie, co prawda. Nie mam żadnych tych filtrów. No, nie mam nic. <laughs> Tu jest... Nie, tu jeszcze jest przejście. Oho, tu jakiś nowy pistolet widzę. Nie, bo ja z tłumikiem nie mam, to ja nie będę jej brał. <laughs> Dźwięk jest zajebisty, jak się przekręca żarówkę. <laughs> O, tu jakaś dźwignia jest. Nie, to nie jest dźwignia. A możemy przykręcić żarówkę z powrotem. Ha, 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 ha. Możemy sobie ją kręcić.
Tu gdzieś się coś przestawiało, tak? Tu coś mi mignęło. Notatka. No, jedna strona. To jest ta broń, którą ja mam.
По коммунякам стрелять без команды! Красных окружить!
Zamknąć się, kurwa!
Ух, сука, красная наша!
Shit, nie trafiłem. Kurwa. Stójżeż, kurwa, w jednym miejscu. No, nareszcie padłeś. Po nogach, kurwa. Aaaa! Aaaa! Ha, się przewalił. Na schodach. Yeah! <laughs> To jest to samo, co ja mam. To mi jest niepotrzebne. Dobra, idziemy dalej, bo tu szkoda czasu. Co, oni zamknęli bramę? To gdzie ja mam to w ogóle otworzyć? Czy ja mam tędy przejść? Górą. <laughs> Haha, zajebista pozycja. Do góry nogami leży. No, to jest ta sama broń. A, tu jest dalsze przejście, dobra. Idziemy dalej. Što? <laughs> Yeah, kurwa. <laughs> Što? Što? Czyta se kurwa gazetę na tym. <laughs> Złota amunicja jest dobra. Ciekawe, jakbym mu zgasił tą. O, tu coś jest? Jest do jakiejś cichej broni, jakaś kulkowa amunicja, do tych chyba pneumatycznej. To jest kolejna notatka.
Idziemy dalej. Tu nie ma po co gasić, bo tu nie ma nikogo. O, złota amunicja, jak najbardziej. To patrzałem to? Patrzałem. Nie, nie, czy nie patrzałem, ale nic nie ma. Tu patrzę wszystko, kurwa. Dobra, idziemy dalej. Ja wiem, tutaj trzeba iść. Mo, pająki. Koniec etapu.